Dzień dobry, Tomasz Obremski, Rozmowy Pułaskiego. Dzisiaj z nami jest doktor Karolina Olszowska. Dzień dobry.
Cześć, dzień dobry.
Założycielka i prezeska Instytutu Badań nad Turcją, Uniwersytet Jagielloński. Również z Karoliną swego czasu w odstępie paru lat byliśmy przewodniczącymi Forum Młodych Dyplomatów, dlatego tym milej jest mi dzisiaj Ciebie tutaj gościć.
Mi również, choć nie wypominaj mi, ile mam lat, nie?
Absolutnie.
<laughs>
Jesteś popularyzatorką, popularyzatorką, można powiedzieć, wiedzy na temat Turcji w Polsce. Uważasz, że Polska też ma pewną rolę do odegrania w Unii Europejskiej, jeżeli chodzi o relacje z Turcją. Także dzisiaj chcielibyśmy porozmawiać o, o Turcji w architekturze bezpieczeństwa w Europie, bardziej o europejskim wydaniu Turcji, o tym skrawku, który leży jeszcze w Europie. Więc może zacznijmy od takiego tła historycznego. Dużym czynnikiem determinującym relacje Zachodu z Turcją jest potencjalne członkostwo Turcji w Unii Europejskiej. Turcja ma ten status kandydata, kraju ubiegającego się o członkostwo od, od dawien dawna. Skąd w ogóle się wziął ten pomysł, żeby tak wielkie państwo weszło do struktur europejskich? Czy ten pomysł kiedykolwiek był brany na poważnie przez którąkolwiek ze stron i kiedy te, te relacje zaczęły się tak naprawdę psuć?
Wydaje się, że on był brany pod uwagę. Przede wszystkim jak musimy zrozumieć to, że Turcja ma bardzo mało swojego obszaru w Europie w tym momencie, ale czuje się europejska. W sensie Turcy determinują się jako e, ludzie Europy, a nie ludzie Azji w takim swoim postrzeganiu. I to też wynika z pewnego kompleksu. Ja o tym kompleksie mogę na początku powiedzieć dlatego, że jakby możemy potem lepiej zrozumieć to, dlaczego Turcy teraz są trochę antyunijni, nawet nie trochę, tylko antyunijni.
Mhm.
Dlatego, że oni bardzo chcieliby się czuć częścią Zachodu, w sensie chcieliby się czuć częścią struktur tak zwanej Europy, tak zwanego Zachodu, dlatego że no, budowali trochę swoją tożsamość, no bo ta tożsamość turecka, którą teraz znamy, to jest tożsamość dwudziestego wieku. Właśnie w kontekście tego, że oni są częścią tych struktur, tam była ta europeizacja, westernizacja bardzo duża na początku dwudziestego wieku, potem długa droga Turcji, znaczy długa w perspektywie tego, że to trwało kilka lat do wejścia do struktur Sojuszu Północnoatlantyckiego, gdzie faktycznie był to jakby najważniejsza sprawa, jeżeli chodzi o, o turecką politykę zagraniczną, powiedzmy od tam właśnie końca lat czterdziestych do pięćdziesiątego drugiego, kiedy Turcja wchodzi do, do Unii, do, do NATO.
Mhm.
I potem jakby próba nawiązania tych relacji z państwami europejskimi. Mamy Europejską Wspólnotę Gospodarczą i później Turcja właśnie chce, chce, Turcy mają nadzieję, że będą mogli być również częścią Unii Europejskiej. Mamy długie negocjacje, rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty, kiedy Turcja uzyskuje status kandydata.
Mhm.
I jest to o tyle ważne, że to był jeszcze poprzedni rząd, w sensie to nie było jeszcze Partia Sprawiedliwości i Rozwoju.
Tylko był to poprzedni rząd. Partia Sprawiedliwości i Rozwoju wygrywa wybory w dwa tysiące drugim roku. I co zaskakuje teraz, i może jest warte podkreślenia, przez przywódców unijnych była traktowana jako taka właśnie szansa Turcji na, Unii, na europeizację. W sensie, jak był ten moment, kiedy Turcja miała największą szansę do wejścia do Unii, to był to właśnie początek rządów A K P.
Mhm.
Czyli mniej więcej do, powiedzmy, dwa tysiące trzynastego roku, kiedy po prostu zauważyli, znaczy zauważyli, eksperci zauważyli bardzo duże tendencje autorytarne w Turcji, w sensie rosnące. Wtedy było pierwsze rozprawienie się z opozycją, no i potem to narastało. Mieliśmy ten pucz nieudany, no, po którym były aresztowania, po którym dalej mamy aresztowania, których się nie pamięta i w którym już było wiadomo, że z Turcją już nie ma o czym negocjować, w sensie, że to już jest kres negocjacji, one zostały zawieszone w dwa tysiące osiemnastym roku. Więc wydaje się, że właśnie ten, powiedzmy, szesnasty rok to był taki moment, kiedy wszyscy sobie już zdali sprawę z tego, że Turcja do Unii nie wejdzie. I to jest teraz o tyle trudna sytuacja, że mamy wrażenie, że obydwie strony to wiedzą. W sensie zarówno Unia wie, że Turcji nie przyjmie, jak i Turcja wie, że do Unii nie wejdzie. Ale żadna z tych stron nie chce być tą, która ogłosi to jakby publicznie i powie, że to jest kres drogi Turcji do Unii Europejskiej, bo trzeba byłoby wymyślić jakby tutaj e, możliwość zagospodarowania tych relacji w taki sposób, żeby w dalszym ciągu no, one rozwijały się w korzystny sposób dla obydwu stron. Dlatego, że z jednej strony mamy Turcję właśnie z takimi bardzo dużymi kompleksami do Unii Europejskiej, w sensie do Europy, i każde odrzucenie jej powoduje, że te tendencje są coraz większe, no bo społeczeństwo jest coraz bardziej niezadowolone. Oni jakby traktują to no, bardzo personalnie, jakby nie patrzeć. Zatem to niezadowolenie w różnych miejscach Europy mieliśmy, kiedy się okazywało, że te negocjacje nie idą tak łatwo w niektórych państwach, kiedy się okazało, że właśnie nie są poczyniane postępy z różnych powodów, to te społeczeństwa najczęściej właśnie czuły się, e, czuły się tym oburzone, tym bardziej, że Turcja do tego dwa tysiące trzynastego roku ona e, zrobiła duże postępy w zmianie choćby swojego prawodawstwa, jeżeli chodzi o dostosowanie się do Unii Europejskiej. Ta rozprawa z e, tą nadrzędną rolą armii, to tak naprawdę to były trochę wymogi tego zmiany pozycji niektórych sfer w Turcji właśnie pod przystąpienie do Unii Europejskiej. Tylko te zmiany no, dalej nie były wystarczające, no bo to, że dużo było do zmiany i to, że część się zmieniła, nie znaczy, że to jakby tutaj warunki zostały spełnione. Ale ich perspektywa jest inna. W zasadzie myśmy chcieli, próbowaliśmy wdrożyć zmiany, a Unia dalej nas nie chciała. E, więc trzeba to po prostu rozwiązać o tyle, żeby nie było tego momentu e, rozczarowania po obydwu stronach, który nie pozwoli negocjować. E, I to jest takie, takie duże wyzwanie, bo, bo Turcy wyciągają tą Unię Europejską przy różnych okazjach, w sensie kiedy potrzebują mieć jakiś taki argument w stylu będziemy współpracować, jeżeli wy również spełnicie nasze oczekiwania, więc przyjmijcie nas do Unii Europejskiej. To jest taki trochę moment, kiedy wywracania stolika, no bo jakby wszyscy wiedzą, że to jest rzecz nie do spełnienia, prawda? E, więc no, te relacje są są o tyle ważne, że zarówno Unia potrzebuje Turcji, no choćby żeby poradzić sobie z niektórymi kryzysami, jak i Turcja potrzebuje Unii Europejskiej tak na dobrą sprawę, no bo jak się przyjrzymy choćby ekonomii tureckiej, to się okazuje, że no, kraje Unii Europejskiej, czy sama Unia Europejska jest głównym, jednym z głównych tutaj partnerów w wymianie handlowej, więc to nie jest tak, że jedna i druga strona może całkowicie e, zmarginalizować stosunki e, z tą drugą.
Mhm. Tak, więc trochę o tych relacjach gospodarczych, bo Turcja nie jest w Unii Europejskiej, ale udało się wejść do Unii Celnej i obecnie od kilku lat Turcja zmaga się z wielkim problemem inflacji. No my w Polsce mieliśmy, dochodziliśmy do dwudziestu procent, tam obecnie jest w okolicach sześćdziesięciu procent, momentami dochodziło nawet do stu procent, jest, jest naprawdę, i to, to jest sytuacja, która utrzymuje się od kilku lat. Więc mówi się o renegocjacji Unii Celnej. Na czym ta renegocjacja tej umowy celnej miałaby polegać i co Turcja miałaby tym wszystkim zyskać i czy to wpłynęłoby też na, na nasze życie tutaj w Polsce?
E, przede wszystkim jakby do teraz inflacja wynosi sześćdziesiąt osiem procent, ale to jest oficjalna inflacja, to jest ciekawe.
Mhm.
Tylko że nieoficjalna inflacja już sięga nawet dwustu procent.
Mhm.
I faktycznie, jeżeli sobie choćby popatrzymy na koszty życia, to one w przeciągu miesiąca w Stambule wzrosły dwa tysiące lir. No więc nie ma tutaj co to przeliczyć na złotówki czy na euro, no bo jakby tutaj no chodzi o taką realną wartość pieniądza, no ale jeżeli najniższa krajowa wynosi siedemnaście tysięcy lir, to sobie Państwo mogą jakby zobaczyć, że dwa tysiące w ciągu miesiąca to jest ogromny skok. Więc tutaj postawienie na rozwiązanie problemów gospodarczych jest jednym z najważniejszych rzeczy w tym momencie dla, dla rządu, dla prezydenta Erdogana, dlatego że to wywołuje niepokoje społeczne. Jak coś nas na ulicę wyprowadza, a zazwyczaj jest to chleb, w sensie ceny produktów pierwszej potrzeby, a nie, nie wiem, oburzenie choćby, nie wiem, sytuacją wolności pracy w Turcji, no bo jakby tutaj czy, czy tak jest, czy nie, no najczęściej to nie jest temat dla większości społeczeństwa. Większość społeczeństwa interesuje to, czy mają za co zrobić zakupy. To nie jest tylko sprawa turecka, tylko tak w ogóle ogólnoświatowa. Unia celna została podpisana w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku, więc jak widzimy, no to troszkę już minęło z tego czasu. I ona właśnie pozwala prowadzić, prowadzić wymianę handlową bez tutaj taryfy celnej na produkty przemysłowe i przetworzone produkty rolne. A Turcja chce ją renegocjować w taki sposób, żeby ona została poszerzona o usługi oraz o zamówienia publiczne. W sensie, żeby ten pakiet tego, co wchodzi w tą wymianę, był większy.
Mhm.
I faktycznie były już próby negocjacji właśnie Unii Celnej, ona została choćby przy kryzysie migracyjnym podniesiona jako jeden z warunków. Dlatego, że jak był pomysł na ułożenie sobie innych relacji z Turcją niż przyjęcie Turcji na NATO, to Unia Celna rodzi się jako taki, w sensie w ogóle relacje, relacje ekonomiczne, w tym Unia Celna, pojawia się jako taki jeden z głównych pomysłów. Dlatego, że to no, byłoby zadowalające dla obydwu stron, dlatego że ta wymiana mogłaby się zwiększyć. No, Turcja liczy na europejskie inwestycje, znaczy unijne inwestycje w Turcji.
Więc tutaj mogłoby się to poszerzyć. Jednocześnie to zarówno narzędzie z jednej strony jakby zachęty, ponieważ no dajemy coś, co jest realnym zyskiem, ale też narzędzie nacisku, no bo o ile no trudno byłoby cofnąć unię celną, jak już zostaje nadana, to to zawsze pewne, nie wiem, sankcje, sankcje już były i one przyniosły wtedy skutek, no są pewnym narzędziem wywierania wpływu na państwa.
Mhm.
No i też byłoby czymś, co, co realnie można pokazać jako sukces. W sensie nie jesteśmy członkiem Unii, ale mamy tutaj duży sukces, ponieważ jesteśmy, jakby nasze oczekiwania zostały uwzględnione, a turecka polityka zagraniczna jest prowadzona na potrzeby polityki wewnętrznej. Co trzeba mieć na uwadze w ogóle rozmawiając o polityce tureckiej, że ona w bardzo dużym stopniu, szczególnie przy okazji wyborów, no jak w wielu różnych krajach, prowadzona jest na potrzeby tureckiego społeczeństwa, na potrzeby pokazania tureckiemu społeczeństwu, że właśnie dba się przede wszystkim o, o interesy Turcji. No więc to daje możliwości. Ja myślę tutaj, że przy analizie takiej w ogóle biznesowej można by było z tego również wyciągnąć wiele, choćby dla Polski. To, to nie jest tak, że te, te relacje są łatwe, ale, ale mamy zarówno tureckie firmy inwestujące w Polsce, jak i polskie firmy wchodzące na turecki rynek.
Mhm.
I tutaj przy tej okazji bardzo często pojawiają się argumenty. Wydaje mi się, że warte zaznaczenia, że turecki rynek jest również takimi trochę drzwiami do rynku bliskowschodniego. W sensie może być przedsionkiem do tego, żeby inwestować później dalej jakby na Bliskim Wschodzie. Więc to też myślę, że jest warte do rozważenia, ale droga jest daleka. Tym bardziej, że tutaj musi być no, spójny, wypracowany plan, no właśnie na to, żeby, żeby to nie były negocjacje, które się ciągną i są bez pokrycia, no bo to zostało podniesione, ta renegocjacja Unii Celnej w dwa tysiące szesnastym roku. Ale od tego czasu nie ma żadnego pomysłu, więc jak będziemy zostawiać tą przestrzeń bez pomysłu, za chwilę dojdziemy do kolejnego kryzysu i będziemy sobie, zamiast mieć narzędzia, żeby sobie z nim bez problemu poradzić, to staniemy przed dylematem jakby co znowu, w sensie co znowu mamy zrobić, bo sytuacja jest napięta, a wszyscy wiedzą, że jesteśmy trochę w impasie.
Mhm. Co znowu i co też co, co w zamian, czyli yy, mówi, że Erdogan potrzebuje jakiejś, yy, jakiegoś im, impulsu dla gospodarki, którym ta umowa, rozszerzenie umowy celnej mogłoby być. Ale co Europa mogłaby dostać w zamian? I chciałbym, żebyśmy tutaj weszli troszkę już w domenę polityki zagranicznej, polityki bezpieczeństwa, ponieważ co kraj to trosz, ma troszeczkę inne podejście do relacji z Ankarą. Grecja, kwestia, kwestia Morza Egejskiego, kwestia Cypru, kwestia migracji, w Niemczech kwestia mniejszości tureckiej, dla Włoch liczy się pewnie Libia. Jest tutaj bardzo dużo kontradykcji i sprzecznych interesów państw członkowskich. Czy widzisz jakikolwiek sposób, jak można by nimi zarządzić i gdzie te konflikty interesów państw członkowskich mają jakiś wspólny mianownik?
To jest o tyle trudne pytanie, że ja myślę, że za taką analizę to, to w ogóle dla Unii Europejskiej można by było tutaj zrobić Bardzo dobry interes na tym, prawda? Gdyby się miało takie proste rozwiązanie, gdzie tutaj znaleźć rozwiązanie. E, tak, ale e, ja myślę, że ważne jest właśnie to, że ta Unia celna, w sensie postawienie, to jest trochę polityka, która była prowadzona w tym dwa tysiące dwudziestym, dwudziestym pierwszym roku, kiedy udało się bardzo duży kryzys zażegnać, czyli polityka kija i marchewki. Czyli dajemy coś Turcji, ale też mamy narzędzia, żeby wpływać na jej politykę. No tutaj głównie poskutkowały sankcje, no bo to jest coś, na co sobie Turcja nie mogła pozwolić, no i sobie na razie pozwolić nie może.
Mhm.
Dlatego, że no tutaj najbardziej właśnie te wspólne interesy widzimy w kontekście Cypru, w kontekście Grecji, bo tutaj jest zarówno szantaż migracyjny, który widzieliśmy, no jak i kwestia podziału stref na Morzu Śródziemnym. Może nie tyle podziału stref, to, to do którego obszaru który kraj ma prawo, jeżeli chodzi o wydobycia, gdzie jest granica morska, gdzie jest granica lądowa, gdzie jest granica powietrzna i, i gdzie tutaj jakby, który statek poszukiwawczy może pójść, czy uznajemy Republikę, Północną Republikę, Turecką Republikę Cypru Północnego. Więc właśnie no, mamy tutaj dużo sprzecznych interesów i ułożenie tego trochę na takiej zasadzie z jednej strony narzędzi nacisku, w sensie tych narzędzi wymuszenia pewnej polityki, ale z drugiej strony też dania coś w zamian, może być o tyle dobre, że pozwala trochę kształtować politykę turecką pod oczekiwania Unii Europejskiej. No bo to jest trochę na zasadzie win-win, nie? No, jeżeli ty będziesz respektować nasz punkt widzenia, to my będziemy respektować twój punkt widzenia, czyli nie pozwolimy sobie na to, żeby Turcja znowu wykonywała choćby szantaż migracyjny i otwierała e, tak zwane, no tutaj głównie do, do Grecji, ale nie tylko e, drzwi i wysyłała tam migrantów, tak jak próbowała.
Mhm.
No bo z jednej strony właśnie dajemy coś, co Turcji się opłaca, ale z drugiej strony też możemy się z tego w jakiś sposób wycofać w momencie, kiedy ona tych oczekiwań nie spełnia. E, a o tyle będzie to trudne, jeżeli nie wypracujemy takiej kolejnej drogi, że no, różne państwa, tak jak już powiedziałeś, mają różne interesy. No, mamy Włochy, które podpisały z Turcją, w której Turcja pomaga jakby, Włochom pomaga walczyć z nieuregulowaną migracją na Morzu Śródziemnym, z Libii, ale teraz też musimy wziąć pod uwagę to, że Turcja podpisała ostatnio umowę z Somalią, gdzie ma patrolować morze, gdzie ma patrolować morza terytorialne somalijskie, jest odpowiedzialna za bezpieczeństwo.
Z Libii. Mhm.
Czyli to znaczy de facto, że ma do kontrolowania kolejny szlak migracyjny z Afryki. Pojawiły się informacje o tym, że w zeszłym roku ten szlak właśnie z Libii zmniejszył wymiar jakby docierania do wybrzeży Włoch o pięćdziesiąt sześć procent. Nie wiemy, na ile to jest dzięki Turcji, a na ile to jest dzięki innym czynnikom, bo tutaj jakby jest trudne w tym momencie to zmierzenia, no ale jest to pewien sukces, więc wydaje się, że to może być dla Włoch jakby główna rzecz, żeby zatrzymać napływ nieuregulowanej migracji, a nie żeby tutaj no, mieć solidarną politykę choćby z Grecją.
Mhm.
Z drugiej strony no, mamy właśnie Niemcy, które mają, ale nie tylko Niemcy mają dużą mniejszość turecką, no, mają, nie wiem, Holandia ma dużą mniejszość turecką, e, która y, wpływa na, na wybory, no bo to są realne głosy, które walczą i gdzie na przykład Turcy, e, władze tureckie też no, wpływają na świadomość samych Turków, no bo mówi się o tym, ale mam wrażenie, że dalej jest to gdzieś trochę takim tematem pomijanym, że większość imamów w niemieckich meczetach jest kształcona w Turcji. No więc oni też przychodzą z pełną wizją świata. No nie bez przyczyny jest to, że w wyborach choćby prezydenckich, no to Turcy w Niemczech w znacznej większości głosowali na prezydenta Erdogana. Turcy w Polsce dla równowagi głosowali na jego oponenta.
Kılıçdaroğlu.
Więc to też pokazuje jakby pewne, e, pewne sympatie i to, gdzie, gdzie oni są. Więc Niemcy, no, mając te kilka milionów, też muszą się w polityce liczyć z tym, że to są ich realni wyborcy. Tym bardziej teraz to jeszcze nie jest zratyfikowane, ale ta podpisana umowa, e, ustawa o tym, że e, osoby nie będące z Unii Europejskiej mogą mieć podwójne obywatelstwo. Czyli szacuje się, że około dwa miliony Turków będzie miało tureckie obywatelstwo, którzy teraz nie mają, bo mają tylko tureckie i chcieli zrezygnować z tureckiego, żeby mieć niemieckie. To mówimy o dwóch milionach dodatkowo osób, które no, są realnymi wyborcami i, i mogą wpływać na decyzje polityczne. No jeżeli do Europarlamentu dostałaby się ta nowa partia, która została z, założona przez e, Turków, Niemców tureckiego pochodzenia, która co prawda oficjalnie odżegnuje się od relacji z, z, z A K P, ale ma bardzo zmierzoną, zbliżoną politykę, no to ona też w samych strukturach może też zawiązywać sojusze, może, może wpływać na głosowania. Nawet jeżeli nie będzie realną siłą, to zawsze będzie głosem, który jest tam zabierany. Więc są to rzeczy, które na pewno trzeba mieć na uwadze. Trudno w tym momencie powiedzieć, na ile to jest realne i na ile to będzie miało wpływ. Ale no choćby z tej naszej perspektywy, no mamy Turcję, która no jest tym e, szlakiem, szlakami migracyjnymi, bo ich jest wiele, no bo mówiliśmy właśnie o Morzu Śródziemnym, o Libii, o Grecji, no ale też mówimy o tym, który nas dotyczy, czyli tych lotach na Białoruś i do Rosji, e, które wiemy, że są wznowione, w sensie wiemy, że znowu ich jest więcej.
Mhm.
E, mam wrażenie, że to gdzieś tak utknęło w ogromie innych informacji. Na razie dużych różnic raczej nie widać, ale też za chwilę się będzie robiło coraz cieplej. Więc jak kilka lat temu tych lotów było dużo, to po ostrej reakcji no Turcja jednak je zablokowała. To trzeba było tak bardzo wprost Turcji oskarżyć ją o to, że wspiera tutaj nieuregulowany napływ na, na polską granicę, no ale to miało, no jednak się udało. Nie wiem, na ile to się jakby będzie udawać w przyszłości, ale no, trzeba mieć to na uwadze również z perspektywy naszej polityki. Dlatego, że no, będzie to To kwestia, która po pierwsze bezpośrednio nas dotyczy, którą trzeba rozwiązać, no i gdzie jednak ten wpływ na Turcję byłby o tyle przydatny, że mógłby po prostu pomóc na rozwiązanie problemu, który jest dla nas wygenerowany. Więc tutaj no z jednej strony właśnie Turcji najbardziej zależy na ekonomii, więc trzeba mieć na uwadze, ale z drugiej strony też ona ma różne narzędzia, które mogą albo bardzo państwom Unii Europejskiej utrudnić, albo ułatwić życie. Na tej zasadzie no zależy, jaki mamy poziom negocjacji, w sensie z jakiego poziomu negocjacji wychodzimy.
Mhm. A często mówisz o tym, że krajem, który nie ma aż tak skomplikowanych relacji z Turcją, jest właśnie Polska, czy kraje Wyszehradu, Rumunia. Gdzie widzisz możliwości, żeby faktycznie Polska zainteresowała się bardziej Turcją w relacjach konkretnie z Unią Europejską? Dlaczego Polska czy Rumunia mogły, mogłyby być adwokatami spraw tureckich?
Bo Turcja, to jest to, od czego zeszłam, ma kompleks europejski, czyli ma kompleks tego, że chce być częścią Europy, choć tego nie przyznaje, bo wręcz właśnie się obraża na zasadzie, że ona już nie chce.
Mhm.
Ale na dobrą sprawę to świetnie widzieliśmy po tym, jak Polska kupiła Bayraktary od Turcji, jako no, pierwszy kraj NATO, który nie jest Turcją, który, który zakupił Bayraktary. Zostało to poczytane właśnie jako taki no, duży sukces i wszędzie było mówione to, że Polska jako kraj NATO kupił od nas Bayraktary i to było właśnie takie pokazanie tych kompleksów, w sensie, że to jest ważne, że tutaj kraj NATO, kraj zachodni i zakupił od nas broń. I to często właśnie wychodzi w tych, w tych rozmowach z Turcją. Gdzieś właśnie taki kompleks w stosunku do Zachodu, że chcielibyśmy być jego częścią. I faktycznie no, kraje wyszehradzkie są o tyle trudne, że no, choćby teraz Węgry, nie? Polityka wewnątrz kraju, Grupy Wyszehradzkiej jest no, niespójna, mówiąc dość kolokwialnie w tym momencie. Ale Polska po prostu nie ma dużo spornych kwestii, no oprócz w sumie w tym momencie szlaku migracyjnego z Turcją, dlatego że no, nie ma powodu, w sensie nie mamy na tyle e, interesów w tym samym regionie, żeby one gdzieś tam na siebie wpływały. To nie jest tak, że możemy w stu procentach powiedzieć, że Turcja byłaby bardzo zainteresowana, ale jest zainteresowana, no jest w tym trialogu Polska, Rumunia, Turcja, gdzie współpracuje się tą chwali. No z Rumunią podpisuje szereg umów, no bo na przykład tutaj no kwestia Morza Czarnego, czyli ostatnio były umowy na przykład o walczeniu z dryfującymi minami między Turcją, Rumunią i Bułgarią, więc ta współpraca gdzieś tam cały czas się przewija w kontekście tego choćby czarnomorskiego sąsiedztwa. Więc można by to było wykorzystać. To, na ile to by było jakby możliwe, to oczywiście wyszłoby przy okazji różnego rodzaju negocjacji, ale, ale wydaje mi się, że można by było ten taki trochę lekki kompleks do Europy mimo wszystko wykorzystać w taki sposób, żeby gdzieś mieć te relacje z Turcją, no bo tak jak wtedy pokazała kwestia tego naszego kryzysu migracyjnego, że no presja miała o tyle znaczenie, że doprowadziła do skutku, który był dla nas oczekiwany.
To nie jest tak, że Turcja zawsze respektuje naszą perspektywę bezpieczeństwa, no bo przecież blokowała naszą flankę NATO jakiś czas temu, ale z drugiej strony, mając dobrze rozbudowane relacje dyplomatyczne, jesteśmy w stanie również przedstawiać naszą perspektywę bezpieczeństwa Turcji, oczywiście mając na uwadze, że też wtedy musimy brać pod uwagę jej perspektywę bezpieczeństwa. No bo jakby bez wzajemności to tutaj nie pójdzie daleko, dlatego że Turcy nie rozumieją naszej perspektywy, tego, co jest dla nas ważne i tego, co jest dla nas kluczowe, tak jak my nie rozumiemy tureckiej bardzo często. To świetnie było widać po agresji rosyjskiej na Ukrainę, kiedy Turcy jako społeczeństwo deklarowali, że Turcja powinna być neutralna, dlatego że to jakby nie była ich wojna w perspektywie społeczeństwa tureckiego. Ich wojna była w Syrii i jakby brali, znaczy cały czas podnosili to, że tam też jakby Zachód nie zareagował. Oczywiście to jest dużo trudniejsze do, do wyjaśnienia, ale no, bardziej tu chodzi o emocje i perspektywę danego społeczeństwa. Dla nas wojna w Syrii też jest odległa. No, wiemy, że ona tam się toczy od wielu lat, ale ona nigdy nie była czymś, co bardzo rozpalało polską opinię publiczną, no bo trochę nas nie dotyczyła bezpośrednio, działa się gdzieś tam. Więc wytłumaczenie sobie wzajemnie tych perspektyw też potem sprawia, że łatwiej ze sobą negocjować. Wtedy też widzimy, gdzie jesteśmy w stanie w tych negocjacjach dojść.
A jaka jest perspektywa Ukrainy na Turcję? Czy, no, ciężko powiedzieć, żeby to był sojusznik, ale czy faktycznie Ukraina bez emocji, bez emocji patrzy na Turcję jako bezstronnego partnera? No, jednak kupuje drony, kupuje zaopatrzenie. Był negocjowany, była negocjowana umowa zbożowa na Morzu Czarnym. No a z drugiej strony parę tygodni temu, parę dni temu Ławrow był na forum dyplomatycznym w Antalii, Fidan też złożył, miał, miał wizytę swoją w Moskwie, więc Turcja angażuje się w swoje relacje z Rosją. Dlaczego Turcja może być tak neutralna i jaki ma też interes na Ukrainie? Czy myślisz, że mówimy teraz, nagrywamy ten podcast w momencie, w którym przez cały kontynent przetaczają się protesty rolników, w dużej mierze też w Polsce spowodowane napływem zboża ukraińskiego, którego swego czasu przepływało przez Bosfor. Czy, czy jest szansa, żeby, żeby wrócić do, te, do tej umowy? No, obecnie już Turcja nawołuje do tego, żeby zacząć rozmowy o zawieszeniu broni, że zawieszenie broni nie oznacza uznania terenów zdobytych przez Rosję, ale że jakiś, jakieś porozumienie pokojowe jest faktycznie teraz potrzebne.
Turcja przede wszystkim, chyba nikt nie ma wątpliwości, że ta jej neutralność jest, powiedzmy, nastawiona na jej własne interesy. W sensie Turcja balansuje pomiędzy różnymi stronami po to, żeby właśnie dbać o swoje własne interesy. I myślę, że tutaj no, strona ukraińska na pewno to dostrzega, że tutaj ta Turcja jest w takim rozkroku między obydwoma krajami, ale podpisali szereg umów, między innymi na odbudowę Ukrainy. W tym momencie buduje się fabryka dronów pod Kijowem, więc nie czekają do zakończenia działań wojennych, tylko ona jest budowana.
Mhm.
Turcy no, sprzedają Bajraktary, ale też sprzedają duże ilości innego sprzętu, których nie wiemy.
Dlatego, że my wiemy na dobrą sprawę tylko o tym, co wycieknie. Co wycieknie albo dlatego, że no, ktoś jest nieostrożny, albo dlatego, że ktoś chce ujawnić te informacje. Ostatnio y, zostały ujawnione informacje o, o tym, że Amerykanie kupują pociski artyleryjskie od Turcji, które są później dostarczane na Ukrainę, że kupują je w takiej ilości, że Turcja nie jest w stanie rocznie tyle wyprodukować, ile jest potrzebne. Więc no już z tego możemy wnioskować, że tego jest naprawdę dużo w różnym wymiarze, tym bardziej, że Turcja no, rozwija swoją, swój przemysł zbrojeniowy, tylko po prostu się tym nie chwali. I to nie jest pomoc, tak jakbyśmy oczekiwali, że Turcja dostarcza swoje. Tak samo nie zgodziła się na przekazanie S czterysta na Ukrainę, ale nie zrobiła tego dlatego, że wtedy by już się jakby opowiedziała po jednej stronie, poza tym nie wiemy, co jest w umowach turecko-rosyjskich.
Mhm.
Ale myślę, że to jest właśnie ten moment, kiedy obydwie strony jednak chcą Turcję mieć po swojej, a nie po przeciwnej stronie. W sensie, że uznajemy to, że Turcja jest neutralna i balansuje, bo nie chcemy, żeby przeszła na drugą stronę. Bo Turcja też strzeże właśnie przejścia przez Morze Czarne, co było ważne na początku wojny, kiedy oczekiwano zamknięcia cieśni. Zamknięto je na podstawie artykułu dziewiętnastego konwencji z Montreux z tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku. Także no jest ona zamknięta dla stron wojujących, no i tylko Flota Czarnomorska może wrócić do, do, do portów. I, no i to jest o tyle ważne, no, że Turcja może zawsze zmienić przestrzeganie tej konwencji albo przymykać oko na niektóre rzeczy, co już robiła w swojej historii, tej dawniejszej. Czy jest szansa na powrót do negocjacji umów zbożowych? Turcja twierdzi, że tak. W sensie twierdzi, prezydent Erdogan wtedy, kiedy on powiedział, że on zasadniczo popiera właśnie te, te dziesięć punktów prezydenta Zełenskiego dotyczące tego, jakby jak ma wyglądać podpisanie pokoju, między innymi to, że rosyjskie wojska muszą opuścić terytorium Ukrainy. To też wtedy powiedział, że jest w trakcie negocjowania Unii, powrotu do umowy zbożowej łącznie z, z O N Z-em. No więc zobaczymy, na ile to jest realne. Turcji na pewno bardzo by się to wizerunkowo przydało. Dlatego, że nie wyszły jej rokowania w strefie Gazy. W sensie tak naprawdę nie ma wpływu, mimo tego, że bardzo chce, bo Egipt i Katar odgrywają tam rolę, a nie Turcja. No więc pokazanie, że może negocjować choćby powrót do umów zbożowych, było jej bardzo korzystne wizerunkowo. Jako właśnie tego kraju, który próbuje rozwiązywać kryzysy. No więc właśnie z jednej strony mamy na przykład to, że prezydent Erdogan od lat mówił o tym, że Krym jest ukraiński i upominał się jakby o Tatarów krymskich, bardzo oficjalnie, a z drugiej strony no, handluje z Rosją i dostaliśmy ostatnio informację od strony rosyjskiej, od y, rosyjskiej agencji informacyjnej o tym, że Rosja ma budować nową elektrownię jądrową w Turcji.
Mhm.
Turcja tego nie potwierdziła w żaden sposób, ale jest to, wydaje się, że to jest taki trochę przeciek kontrolowany, nie? W sensie Rosja chciałaby pokazać, że ta Turcja się wcale od niej tak bardzo nie oddaliła, jak można by się, jak można by było wnioskować przez ostatnie miesiące. Ławrow pojawił się na forum w Antalii, to, to fakt, bo te relacje cały czas są i one tak po prostu nie zostaną zawieszone, bo Turcji się to w tym momencie ekonomicznie nie opłaca. One zostały bardzo zmniejszone, powiedzmy, pod koniec zeszłego roku, na początku tego, bo Turcja obawiała się sankcji. Więc jakby wtedy z, z, zminimalizowała do zera wymianę handlową między bankami, w sensie tutaj przelewy. Teraz powróciła do tego, ale bardzo tylko przestrzegając, żeby to były te, te, te produkty z tej zielonej listy, w sensie te, które są humanitarnie dopuszczane. No i właśnie, tutaj znowu jakby presja ma znaczenie, w sensie w momencie, kiedy się okazało, że za nieprzestrzeganie tego mogą być sankcje, to się okazało, że no, da się dużo bardziej przestrzegać tego, żeby to były określone produkty. No więc to musi być połączenie bardzo wielu rzeczy i takie uważne przyglądanie się, też kontrolowanie, no bo tutaj bez kontrolowania się nie da. No ale patrząc się z perspektywy tego, co się dzieje, no to no dobrze, żeby powrócić do tych umów zbożowych, choć pojawiają się głosy, szczególnie po stronie ukraińskiej, że odkąd tych umów zbożowych nie ma, to dużo więcej w ogóle zboża również przez Morze Czarne przechodzi, również ukraińskiego. Nie wiem, na ile jesteśmy w stanie to w tym momencie potwierdzić, na ile nie, a na ile to jest pewnego rodzaju um, narracja, która jest prowadzona no, też do uspokojenia trochę sytuacji w samej Europie. Ale no, no, Turcji by się to bardzo przydało i na pewno będzie tego dążyć, tylko no pytanie, na ile jest w stanie, no bo tak jak właśnie pokazała strefa Gazy, to, że się bardzo chce i bardzo się zabiega, nie znaczy, że ma się odpowiednie narzędzia, żeby do tego doprowadzić.
Będziemy też trzymać kciuki w Polsce, żeby udało się Turcji zaangażować Rosję z powrotem w umowy zbożowe. Jest to na pewno bardzo ważne z perspektywy Europy Środkowo-Wschodniej, z perspektywy całej Unii Europejskiej. Także dziękujemy za zmapowanie tych wszystkich relacji, za wytłumaczenie tych zależności. Dziękujemy też za popularyzację wiedzy o Turcji w Polsce. Jest to na pewno bardzo przydatne. Ważny kraj w architekturze bezpieczeństwa Europy. Naszym gościem dzisiaj była Karolina Olszowska, turkolożka, Uniwersytet Jagielloński, Instytut Badań nad Turcją. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.